Witam Cię serdecznie. Już niebawem startujemy z bezpłatnym mini kursem do samodzielnego księgowego w księgowości uproszczonej. Zapisz się już teraz, by mieć pewność, że będziesz tam razem z nami. Będzie bardzo dużo wartościowej wiedzy. Link do zapisu jest w opisie do tego materiału wideo. Zapoznaj się z całym harmonogramem i dołącz koniecznie na ten pokład. A już dzisiaj w takiej rozgrzewce przedstawiam materiał dotyczący ewidencjonowania zdarzeń gospodarczych na przykładzie umowy kupna-sprzedaży. Zapraszam Cię serdecznie. Dziś powiemy sobie o przykładzie podatnika, który prowadzi działalność gospodarczą i nabył laptop używany od osoby fizycznej, która nie prowadzi działalności gospodarczej, na umowę kupna-sprzedaży. Ten laptop nabył na cele działalności gospodarczej i dostarcza Tobie umowę kupna-sprzedaży. No i teraz pytanie, jak zaewidencjonujesz takie zdarzenie gospodarcze w podatkowej księdze przychodów i rozchodów? W materiałach do pobrania znajduje się wzór podatkowej księgi przychodów i rozchodów w formie PDF. Proszę, pobierz ten wzór, zatrzymaj ten materiał wideo i wypełnij dane. Umowa kupna-sprzedaży zakładamy, że została zawarta 20 lutego 2021 roku. Dane kontrahenta możesz wymyśleć sobie przykładowe, na przykład Jan Kowalski. Umowa sprzedaży z dnia 20 luty 2021 rok, kwota 980 zł. Laptop na cele prowadzonej działalności gospodarczej. Ok. Po pierwsze musimy w ogóle rozważyć to, czy taka umowa kupna-sprzedaży może stanowić podstawę zapisu w podatkowej księdze przychodów i rozchodów. Żeby to uczynić, należy zerknąć do rozporządzenia ministra finansów w sprawie prowadzenia podatkowej księgi przychodów i rozchodów. Jeżeli jest już ono znane, to świetnie. Jeżeli nie, to należy się z nim zapoznać. I tam mamy wymienione dokumenty, które stanowią podstawę zapisu w podatkowej księdze przychodów i rozchodów. Oczywiście mamy faktury, mamy rachunki, ale mamy też inne dokumenty. I na tych innych dokumentach należy się skupić przez chwilkę. Paragraf 12 i 13 mówi o tych innych dokumentach, które mogą stanowić podstawę zapisu w podatkowej księdze przychodów i rozchodów i zgodnie z tymi zapisami w tym rozporządzeniu taka umowa kupna-sprzedaży może stanowić podstawę zapisu w podatkowej księdze przychodów i rozchodów pod warunkiem, że ma określone dane. Jakie to dane? Spójrzmy teraz na tablicę. Tutaj mamy paragraf 11, punkt 3 dokładnie. Mamy inne dowody wymienione w paragrafie 12 i 13 stwierdzające fakt dokonania operacji gospodarczej zgodnie z jej rzeczywistym przebiegiem i zawierające co najmniej, czyli ta umowa nasza kupna-sprzedaży musi zawierać co najmniej te dane, które tutaj teraz Wam się wyświetlają. Czyli wiarygodne określenie wystawcy lub wskazanie stron, datę wystawienia dowodu oraz datę lub okres dokonania operacji gospodarczej, której dowód dotyczy. No ale jeżeli mamy oczywiście data wystawienia pokrywa nam się z datą dokonania operacji gospodarczej, wtedy wystarczy podanie jednej daty, przedmiot operacji gospodarczej i jego wartość oraz ilościowe określenie, jeżeli oczywiście ten przedmiot operacji jest wymierny w jednostkach naturalnych, podpisy osób uprawnionych do prawidłowego udokumentowania operacji gospodarczych. No i oczywiście na koniec musimy zastosować oznaczenie numerem lub w inny sposób umożliwiający powiązanie dowodu z zapisami księgowymi dokonanymi na jego podstawie. Ale to już na koniec, czyli oznaczamy, księgujemy najpierw tą umowę, a później oznaczamy ten dokument z tym zapisem w podatkowej księdze przychodów i rozchodów. Z doświadczenia wiem, że te umowy kupna-sprzedaży mają te podstawowe dane, o których tutaj jest wskazane. To też jest jakby wymuszone kodeksem cywilnym, w związku z czym te umowy zawierają te dane, ale mimo wszystko warto to sprawdzić. Jeżeli tak, taka umowa kupna-sprzedaży może stanowić podstawę zapisu w podatkowej księdze przychodów i rozchodów. Mamy wydatek nabyty w celu prowadzenia działalności gospodarczej do działalności gospodarczej, jest to koszt, w związku z czym taka umowa może zostać tutaj zaewidencjonowana. I teraz w jaki sposób? Mamy tutaj wzór, który już pobraliście, mam nadzieję, w formie PDF i mamy, zobaczcie, tutaj LP, czyli liczba porządkowa. Powiedzmy sobie, że to jest nasze pierwsze zdarzenie gospodarcze w tym miesiącu, więc mamy jedyneczkę. Data zdarzenia gospodarczego to jest data z umowy, czyli 20.02.2021 rok, tak jak ustaliliśmy sobie to przykładowo. Numer dowodu księgowego. Jeżeli ta umowa ma numer, to wpisujemy tutaj ten numer. Jeżeli taka umowa nie ma tego numeru, to wpisujemy umowa kupna sprzedaży z dnia. Tutaj dane kontrahenta naszego, który sobie wymyśliliśmy, który tak naprawdę w rzeczywistości będzie oczywiście na umowie, to będzie nasz kontrahent, od którego kupujemy dany towar do naszej działalności gospodarczej, czy dane inne urządzenie. Opis zdarzenia gospodarczego, czyli tutaj zakup na przykład laptopa. No i dalej, w której kolumnie ewidencjonujemy tą kwotę, którą mamy w umowie kupna-sprzedaży. Na pewno nie w przychodach, to są nasze wydatki, w związku z czym musimy przerzucić się na następną stronę i to będą pozostałe wydatki. To nie są wynagrodzenia, to są pozostałe wydatki. To nie są też towary. Będziemy mówić w kolejnych materiałach wideo o przykładzie ewidencjonowania i towaru, i wynagrodzenia. Natomiast tutaj kolumna 13, pozostałe wydatki, wpisujemy kwotę z faktury. I już mamy zdarzenie gospodarcze zaewidencjonowane. Numer z podatkowej księgi przychodów i rozchodów nanosimy na umowę kupna-sprzedaży. Umowa kupna-sprzedaży została zaewidencjonowana w podatkowej księdze przychodów i rozchodów. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnych materiałów już niebawem.